Jeśli chodzi o inne uczestnictwo w różnego rodzaju eventach i spotkaniach, to było ich naprawdę sporo w tym roku. Po pierwsze, jako order odznaczyliśmy Złotym Krzyżem Zasługi znakomitego naszego kompozytora Krzysztofa Pendereckiego. W jego osiemdziesiąte urodziny, kiedy przebywał w, Gwiedni, w Gnieźnie, w miejscu naszej siedziby orderu, w przepięknym pałacu w Balcerowo, w obecności władz, prezydenta miasta, mieliśmy przyjemność wręczyć mu Złoty Krzyż Zasługi naszego orderu. Przyjął go rzeczywiście bardzo ciepło i ze wzruszeniem. Było nam wtedy wszystkim bardzo miło. Myślę, że również samemu wielkiemu Krzysztofowi Pendereckiemu. Następnie co roku uczestniczymy w procesji z Wawelu na Skałkę i z powrotem. Jest to związane ze świętem świętego Stanisława. Jest to tras, trakt królewski, każdy król koronowany na Wawelu tą trasę przechodził, a w szczególności w dniu święta świętego Stanisława tradycją jest, że kawalerowie i damy są tam na miejscu. Tym razem również w bardzo licznej grupie uczestniczyliśmy, przechodząc ulicami Krakowa, byliśmy widziani, byliśmy zaproszeni zresztą przez samego biskupa krakowskiego, kardynała Stanisława Dziwisza. Było to wielkie przeżycie. Wśród nas byli również nasi bracia z Austrii. Uroczystości Wojciechowe. To też tradycja, tym razem szczególnie znacząca dla nas, ponieważ z ołtarza popłynął głos, w którym zapowiedziano nas i przywitano oficjalnie. Zdarzyło się to pierwszy raz w Gnieźnie, że tak pięknie, oficjalnie powiedziano, że wśród nas są kawalerowie i damy Orderu Świętego Stanisława wraz z wielkim mistrzem Waldemarem Wilkiem. To również jest niezwykle znaczące, dlatego że posiadając w tej chwili siedzibę orderu w Gnieźnie, mając tu na miejscu polskie władze orderu, a więc wymienię w kolejności wielkiego przeora na Polskę orderu Jerzego Pietraka oraz przeora wielkopolskiego Dominika Kozłowskiego. Obaj ci zacni kawalerowie, ekscelencje, są członkami Wielkiej Kapituły Światowej Orderu. Są, uczestniczą w, dzia- w działalności i w pracach kapituły jako wielcy radcy tego ciała.
Po uroczystościach Wojciechowych były uroczystości Bożego Ciała, gdzie wraz z prymasem Polski uczestniczyliśmy w tych uroczystościach, będąc bardzo, bardzo blisko Niego. To również znaczące, że Kościół popiera nasze działania i daje nam to nie tylko satysfakcję, ale daje nam, daje nam to przekonanie, że idziemy w dobrym kierunku. Bo przecież spadkobiercą wizerunku świętego Stanisława jest nikt inny, a biskup krakowski. A więc przychylnie ustosunkowując się do naszej działalności, jak to czyni Kościół, widzimy, że idziemy słuszną drogą. Kilku z nas udało się na wyspę Kos po to, żeby w spokoju zaplanować dalsze działania na drugą część roku. Podjęliśmy wówczas decyzję, że zorganizujemy w Gnieźnie Wigilię. Pierwszą Wigilię z udziałem prymasa na rynku dla społeczności. Zadanie to zostało wykonane znakomicie przy współudziale rodzin tych znakomitych kawalerów, których wymieniłem poprzednio, a mianowicie rodziny Pietraków i rodziny Kozłowskich. Uczestniczył również czwarty kawaler, kawaler Józef Majchrzak, również wielki radca Światowej Kapituły Orderu. Mamy nadzieję, że rozpoczęta przez nas w tym roku cykliczna impreza pod tytułem Wigilia z prymasem Polski na stałe wpisze się do kalendarza i będzie stanowić jedną, jeden z celów na każdy rok naszego orderu. Jak wiadomo, oprócz tego na co dzień niemalże opiekujemy się ośrodkiem w Jadownikach Mokrych, mateczniku naszego prymasa. Tam kawalerowie, czy osobno, czy też jako order, wysyłają różnego rodzaju dary. Jesteśmy widoczni. Jesteśmy też widoczni w sanktuarium Matki Boskiej Bolesnej w Kałkowie-Godowie, gdzie również opiekujemy się hospicjum dla dzieci.